Hej, witajcie na obiecanym filmie i dziś pokażę Wam, jak przechodzę Minecrafta. Zaczynajmy. Stwórz nowy świat. Dobrze. Przetrwanie wezmę pokojowy, bo ja dopiero się uczę z potworami, jakby ktoś chciał wiedzieć. I tutaj napiszę Survival. Survival z widzami. Dobrze, survival z widzami, przetrwanie pokojowy. No i tworzymy. Widzimy się, jak zrobi mi się świat. Dobrze, więc już mam wczytywanie i gotowe. Jesteśmy koło takiej okolicy. A później to sobie tutaj zbierzemy kamień, węgiel. Oj. Nie jestem jakimś super prograczem, więc nie wyśmiewać się. Chociaż w sumie sama się wyśmiewam. No. Kopiemy drewienko. Gdzie moje drugie? O, tu, dobra. Gram na tablecie, jakby ktoś się pytał. Dobra. Kopiemy drewienko. Przez chwilę jakbym się nie odzywała, to nie znaczy, że coś się zepsuło, tylko po prostu nie mam co do mówienia. Ale będę starała się mówić. Więc teraz kopiemy drewno. Wolę mieć go dużo. Tak. Myślę, że z 15 wystarczy, więc wykopiemy 15. Albo i więcej. Zależy, czy będę robiła dom, czy nie. Chyba nie. Chociaż w sumie pomyślę. Albo po prostu to będzie survival, nie aż znajdziemy diamenty, bo zajęłoby mi to bardzo długo. Więc zanim zrobię drabinki, no chyba że pozwolicie mi wziąć drabinki z kreatywnego. To wtedy. To wtedy może i do diamentów. Dobrze. 19 drewna, wykopiemy to drzewo i tak naprawdę tyle starczy. Kopiemy drewienko. 21. Wystarczy. Teraz idziemy na tą górkę z kamienia. Ej, nie mogłam podskoczyć. Ojej, liście mi przeszkadzają. Robimy dechy. Ciekawe, ile ich wyjdzie. O, staki 20. Może być. Teraz crafting. Tak, tyle patyczków. Crafting sobie tu stawiamy. Kilof drewniany. I kopiemy.
Tak. Jakbyście słyszeli jakąś zmianę, to dzisiaj jestem trochę podziębiona, bo wczoraj wieczorem wychodziłam o 21 w krótkim rękawku. No cóż, mam nauczkę. Ale myślę, że to wam zbytnio nie przeszkadza i że zbytnio tego nie słyszycie. Dobra. Przekłożę sobie kilof, to. No to robimy na razie kilof, siekierkę. Tutaj sobie poukładam, mam stak i 9. Bruku mam też trochę. Drewniany kilof, dobra, wykorzystamy sobie jeszcze, wykopiemy trochę. Żeby mieć na piecyki, żeby przepalać żelazo i mięso. Może znajdziemy wioskę. Dobrze, ile mam kamienia? Znaczy bruku, 17. Starczy, spoko, ludzik. Dobrze, mam crafting. A, węgiel miałam kopać. I ciągle będę się tak cofała i cofała i cofała. No cóż. Nie no, po co ja zbieram bruk? Przecież szybciej będzie ziemię zbierać. Dobra, 5 chyba wystarczy, co nie widzowie? Raz, dwa, trzy. No. O, świetnie. Jak zwykle musiałam coś oczywiście zepsuć. Tak to przecież bym nie była osobą. Raz, dwa. No kurka wodna. O, jest. Prograczem to ja nie jestem, ale myślę, że nubem też nie. Możecie obstawić w komentarzach od ilu gram, od 0 do 10. 0 to najgorzej, 10 to najlepiej, wiadomka. Będzie tu żelazo? Nie będzie tu żelaza. No cóż. Będę musiała oczywiście jeszcze zwiedzić tą kopalnię. Znaczy, trudno to nazwać kopalnią, to bardziej jest taki dołek wykopany. Nie dołek, tylko, no wiecie, o co mi chodzi. I pam, idziemy. Aha, no to świetna mi kopalnia. Może tutaj domek zrobimy? Nie. Wolę zrobić sobie jak już domek, to profesjonalny, a nie jakiś taki beznadziejny. O, żarełko.
Ła, papa. Dobra. Dobra, może wejdziemy na tą górkę. O tą. Mam surowego schaba. A po co mi surowy schab, to ja nie wiem. Później sobie go przepalę i będę miała pieczonego schaba. I będzie pyszny. Kartofelki se do tego zjem. Owieczki. No w sumie przydadzą się. Na łóżko. No tak, tak przydadzą się. Ile? No oczywiście standardowo jedna wełna. Idziemy gdzieś na mój ulubiony biom, czyli ten normalny. O ten. Bo na nim często są wioski. Ale ładna polanka. O, lawa! Czy lawa mi się przyda? No w tym momencie to tak średnio. Jedynie co mogę zrobić, to tam wrzucić surową baraninę. Albo w sumie przyda mi się. Dobra, nie. Dobra, kolejny świniok na polu widzenia. Niedługo sobie zbierzemy moje ulubione kwiatencje. Kwiatki w sensie miałam na myśli. Dobra, mam 3 żarcia. Tutaj widziałam jakieś zejście. No. Czyżbym znalazła tu żelazo? Raczej nie, więc... Nara. Wykopię sobie bruczka. A po co to się nie pytajcie? Sama nie wiem. Dobra, gdzie idziemy? No tutaj. Zbierać kwiatki. O, moje ulubione są akurat. Jak one się nazywały, to ja zapomniałam. Piwonie chyba? Dziwna nazwa. Dobra, idziemy zebrać piwonie. Przekonajmy się, czy piwonie, czy nie piwonie. Piwonie! Tak, miałam rację. Różowe, jak to dla dziewczynki. A, chciałabym wam pokazać mojego skina. Mój skin jest taki. Pokazać wam sztuczkę? Zobaczcie, macham. Jeśli dobijecie pod tym filmem 5 lajków, albo dobra, 10, niezależnie do jakiego czasu, po prostu 10, jak zobaczę, że pod tym filmem jest 10 lajków, to nagram lajków, czyli łapek w górę, to nagram filmik jak z moją koleżanką jakby żyjemy sobie w Minecrafcie. Jeśli tutaj będzie 10 łapek w górę.
Dobrze. Jest kolejna dynia. Czyli gdzieś tu w pobliżu jest szansa na wioskę. Tam chyba nie. Jest, widzę. Widzicie też wioskę? O, tutaj są te takie straganiki, jak to ja nazywam. Tu jest kolejny, a tu są kawałki domków w tym kółeczku. No. Idziemy do wioski, żeby ją obrabować i możliwe, że zamieszkać. Zależy, jakie domki będzie dla nas miała przygotowane. No, teraz to już musicie widzieć wioskę. No. I jakbyś mógł, mogła, to strzel tą łapkę w górę. Dla ciebie to mało roboty, a dla mnie tyle. Będę miała po prostu motywację. No i jakbyś mógł, mogła, to też subika strzel. No, więc to na tyle z ogłoszeń. I idziemy do wioski, bo akurat noc się zrobiła. Ten domek w miarę lubię, ale nie. Tutaj jest pole, no to niszczyć go nie będę. Świnki na żarcie. A w sumie chleb mogę. Dobra, może będą głodne. <laughs> Świnki, zobaczcie. Jem wasze mięso na waszych nie oczach. Uuu. Ach, ślicznie. Przepraszam, była pauza. Zapauzowałam filmik, bo myślałam, że woła mnie mój ojciec. <laughs> Tata, w sensie. Ile mam wełny? O, dwa akurat. No to jeszcze ta jedna owieczka i już więcej twojego brata lub siostry nie torturuję. O, kotek. Gdzie jest tu ten mój ulubiony domesław? Tam to już się kończy wiocha. Tu jest golem. Tak. Tu jest golem. Na razie jest golem. Za chwilę nie będzie golema. Już teraz. O, mój ulubiony domek. Tak. Jej. Dobrze. Ech, pulpit jak zwykle. Dobra. Na górze chyba nie ma łóżek. No. No cóż. Przedstawię wam domek, zrobię przemeblowanie i za chwilę wam pokażę. Tak.
Tak. I za chwilę Wam pokażę po jakby przemeblowaniu. Dobrze, więc powracam po zmianie. Ogrodzenie, dach, furtka, jedne drzwi, łóżko, piecyk, crafting, żelazne rzeczy w ekwipunku. Tutaj to tylko łóżko, tu i dach. Dobrze, kochani, więc ja już musiałabym kończyć, bo już mi się sprzęt rozładowuje, więc na dzisiaj to by było chyba wszystko. Jutro możemy dokończyć ten odcinek. W sensie zrobić kolejny odcinek z tego świata, dobrze? A więc trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!